W dzisiejszym odcinku z Minecrafta postanowiłem zagrać na modpacku From the Fog, który dodaje nam Herobrine'a i kilka innych rzeczy. A moim celem będzie przywołanie Herobrine'a i pokonanie go. Także ja już nie przedłużam, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji. A teraz zapraszam do oglądania. A więc witamy w tym pięknym świecie. Witamy w Minecrafcie po raz kolejny, moi drodzy. Jeśli spytacie się, dlaczego nagrywam podobnie Minecrafta, to jest to dlatego, że w sumie uderzyła mnie trochę nostalgia do tych dawnych czasów z D V X-em. Te dawne czasy były dwa miesiące temu. A jako że u D V X-a bardzo kiepsko się wyświetlają takie filmy, to postanowiłem, że zrobię sobie dla siebie, tylko dla fanu. Więc tak, jeśli chcielibyście oczywiście zobaczyć więcej filmów z Minecrafta, nie zapomnijcie napisać w komentarzu i zostawić łapeczki w górę. Dzisiaj oczywiście gramy na modpacku The Man from the Fog, jak już zapewne się domyśliliście. Znaczy nie The Man from the Fog, tylko to jest po prostu modpack from the Fog. Miejmy nadzieję, że będziemy się tutaj całkiem dobrze bawić. Jak zapewne wiecie, na tym modpacku jest Herobrine. Nie wiem za bardzo, jak on będzie się tam pokazywać. Już myślałem, że coś tam widzę, ale na szczęście to chyba jeszcze nie był Herobrine. Natomiast wiem, że jesteśmy w tym pięknym, kwiecistym biomie i najprawdopodobniej, jeśli się tutaj osiedlę, to każdej nocy będę... Okej. <laughs> Okay. Prawdopodobnie każdej nocy będę mylić te kwiaty z Herobrine'em, więc może lepiej znaleźć inne miejsce osiedlenia niż ten spawn. Czy to jest świnia? E, no, e, umarła jak świnia, dropnęła mięso ze świni, więc <laughs> chyba to jest świnia. W każdym razie, co tam się dzieje? Woda? A czy to jest jakaś plaża po prostu? Okej, tutaj mamy jakąś plażę z tego co widzę, więc w razie czego możemy ucieknąć na morze. Mi się nawet podoba całkiem. Wiecie co, chciałbym znaleźć jakiś taki fajny biom cherry blossom po prostu, jeszcze w ogóle wszędzie wokół jakiejś góry i tam się osiedlić po prostu, ale <laughs> ciężko było z ucieczką, więc może to nie jest najlepszy pomysł. Natomiast zastanawiam się, co tam w oddali jest. Eee, o, czyżby to była wioska? To jest chyba wioska, <laughs> okej. No to dobrze, wioskę ja potrzebuję. Tak, to jest wioska, będziemy mogli ją obrabować na początek. A ja w międzyczasie zamorduję brutalnie te świnie. Oczywiście te wioski wyglądają inaczej, bo mamy tej datapaka na lepsze wioseczki. Tak swoją drogą mam głośność na maksa, więc mam nadzieję, że nie będzie tej jump, jumpscare'ów. Jeszcze nigdy nie grałem na tym datapaku od, no, od lepszych wioseczek, natomiast z tego co widzę, to całkiem to robi ścinki. Na tym, na tym modpacku ogólnie, z tego co zauważyłem, są bardzo wysokie ścinki czasami. Normalnie gra działa całkiem dobrze, nie? No ale zgaduję, że to jest wina czterdziestu pięciu modów, jakie mam zainstalowane, nie? To w sensie w tym momencie Call of Duty mi lepiej, mi lepiej chodzi, <laughs> także... Ty co, masz jakiś lapis, mordo, weź coś fajnego mi tu, co? A tu masz coś? Nie masz. A ty coś sprzedajesz? Przynajmniej, przynajmniej mają tu chlebki, nie? Więc tyle dobrego. Ale kurde, bieda tutaj w tej wiosce, tak szczerze mówiąc. A to co, zamierzam, zamierzam sobie pofarmić Irona jak największy gałgan. Od kiedy Iron Golema jest tak łatwo zabić? Że w sensie, na ile on pada? Na dziesięć hitów jakoś pewnie padnie? Albo po prostu, aha, dobra, on po prostu wygląda jakby był całkowicie, a nie, jednak szybko pada. Myślałem, że pada szybciej, że pada wolniej, tak szczerze mówiąc, no ale niech będzie. Mamy Irona. Uuu, tu jakiś lepszy domek, o, to wezmę. Dzień dobry, tutaj na bogato widzę, jakiś magnat tutaj ewidentnie mieszka. Nie no, pięknie, pięknie tutaj macie naprawdę, panowie villagersi. A ja tak szczerze mówiąc spodziewałem się, że, że więcej się będzie działo w tej wioseczce, że w sensie Wiadomo, coś, coś, coś tam tutaj się dzieje, no ale oprócz tego to w sumie bieda jest tutaj straszna. Oprócz tego oczywiście, że okradam połowę tej wioski. I do tego jest tej drugi Iron Golem, którego też mogę zaciukać. To nic się tutaj jakiegoś mega ciekawego nie dzieje, no nie? Ale nadchodzi zmierzch właśnie. A ja bardzo nie chciałbym, <laughs> żebym hmm, utknął na zewnątrz w trakcie nocy, więc może wejdź, wejdźmy do tego pięknego domu. Okej, z, ko- z kolegą tutaj zamieszkamy, ja nie widzę problemu. Tak długo jak mogę kraść twoje jedzenie, to naprawdę ja nie mam z tobą problemu. No i słuchajcie, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj jakieś ziemniaczki jeszcze mają, wszyściutko. Ja nic tutaj nie robię z twoimi rzeczami, spokojna głowa, mordo, to się nie martw. Moglibyśmy pójść spać, ale tak szczerze mówiąc, ja nie chcę. Ale to było bardzo niepokojące. Może zostawię sobie tutaj kobla w razie czego? Może spróbuję zrobić sobie tutaj wyjście na zewnątrz. Naprawdę nie wiem, czego powinienem się tutaj spodziewać. Tam jest pająk, okej. Niestety nie widzę nic za bardzo poza mm, zasięgiem mojego światła, więc to jest problem. Ale jesteśmy we wiosce, więc powinniśmy być relatywnie bezpieczni. Tam widzę, jest jakiś fajny domeczek, to włammy się na szybko. Ojcz. Nieważne. <laughs> Nieważne. Także dzień dobry, kolejny dzień nastał. Kolejny dzień tej wspaniałej przygody. Ja sobie tutaj może zrobię wszystko na szybko. No niestety, było miło, ale się skończyło. Czas wyruszyć w kolejny etap naszej przygody. Oczywiście nie mamy pojęcia, co nas czeka. Natomiast jestem pewien, że nie jest to nic dobrego. Z pewnością. Czy to jest bawół? Czy bawół mnie może zaatakować? O Boże, bawół mnie może zaatakować. O ja, <laughs> o ja nie mogę. To ja może się do niego nie będę zbliżać? W sensie, zgaduję, że gdybym go ogarnął, to najprawdopodobniej e, dostałbym jedzenie na kolejne dziesięć lat, ale <laughs> jedzenia mi bynajmniej nie brakuje na razie. Też są jakieś w ogóle foki, okej. Eee, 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 dzień dobry. <laughs> Zaczyna się. Tak szczerze mówiąc, nawet, nawet się wzdrygnąłem trochę, jak go zobaczyłem, więc, więc mamy jakiś postęp, może w końcu zaczynam się bać, ba, bać jakkolwiek. Okej, czyli mamy już pierwsze spotkanie z naszym Nemezis. No to jest woda, więc słuchaj czego możemy uciec. Natomiast ja się obawiam, co nas może tutaj czekać, tak szczerze mówiąc. A słyszę zombiaka gdzieś tutaj, ale nie wiem gdzie. Przy okazji e, nie najgorszym pomysłem byłoby może sobie zrobić tarczę. Ale najpierw trzeba poprzepalać tutaj troszeczkę. Aha, to tu jesteś. Okej, ten zombie się pali z tego co widzę. Okej, na pewno będę zbierać irona. Dzień dobry, e, czy jest tutaj coś? To ta woda mi niestety tutaj nie pomaga, ale już dotarliśmy do Deep Slate'u. E, mam nadzieję, że ten Herobrine jakoś nie postanowił mnie randomowo zaatakować, bo będzie mi naprawdę smutno, jak tak się, jak ta się, jak tak się wydarzy, więc miejmy nadzieję, że nie. Ale dobra, dwadzieścia irona to już nam powinno starczyć na jakiś porządny secik. I dobra, idźmy dalej. Wiecie co, brakuje mi takiego D V X-a tutaj po prostu, który by jakieś randomowe żarty po prostu rzucał na prawo i lewo. Byłoby to bardzo, bardzo fajne, tak zagrać sobie znowu z D V X-em Minecraft na modach horrorowych.
E, dzień dobry. To jest... E, niecodzienny widok. To jest kanion jeszcze w ogóle, ale może... E, pójdźmy zobaczyć, dlaczego jest tam biom pełen drzew bez liści? Cześć? Co tu robią redstone torcze przede wszystkim? Czy jest jakieś ostrzeżenie na przykład? Że Igmart wypierdzielaj stąd, czy tu Slenderman jest? Nie widziałem tam żadnego moda na Slendermana, więc martwi mnie to trochę. No cóż, e, wygląda mi to całkiem normalnie, więc przy okazji przydałoby się zasnąć jakkolwiek, bo za chwilę będzie noc. Tam coś płonie, więc może... Może to jest po prostu kolejna wioska, w której możemy przenocować. To akurat jest dobrze, tylko żebym zdążył do tej wioski teraz, nie? Ja wiem, że na tych shaderach się błyskawicznie ściemnia, ale chyba powinniśmy zdążyć bez problemu. Tutaj widzę, jest teraz podmokły kanion, ale nie mam ochoty się tam udawać. Hmm, czy to na pewno jest wioska, czy to jest po prostu... To jest po prostu jakiś randomowy budynek, okej. No cóż, nie zmienia to faktu, że możemy spróbować tutaj jakoś spędzić noc i przeżyć w międzyczasie, bez jakiegoś zbędnego narażania się. Przy okazji tutaj będę mógł wsadzić sobie te wszystkie moje rzeczy, tylko ja cały węgiel zużyłem, okej. No, zgaduję, że mogę po prostu tam drewno wsadzić i też powinno jakoś okej pójść. Tak szczerze mówiąc, to nie wiem, dlaczego <laughs> przepalam sobie jedzenie, skoro mam go chyba wystarczająco, ale nigdy nie wiadomo, zapada noc w tym momencie. I widzicie, jak się szybko ściemniło? To jest właśnie to. To jest właśnie to, o czym mówię. A ja niewiele widzę, bardzo niewiele widzę, więc jeśli wy coś widzicie, to, to napiszcie w komentarzu. Pamiętam, że chyba The Man from the Fog był na tym modpacku, ale nie jestem pewien. Nie widziałem go tutaj jeszcze nigdzie, więc albo go nie ma, albo po prostu się jeszcze nie ujawnił. Coś tu idzie. Okej, to jest zombie chyba tylko. O Boże, to jest zombie tylko. Ja nie wierzę. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby teraz tutaj wychodzić i walczyć z zombiakami. Więc może to rozwiążmy na bezpiecznie. I znowu słyszę, jak coś się porusza. To nie jest dobrze. Nie wiem, czy to jest Herobrine już tutaj idzie w moją stronę, czy... Czy co? Natomiast to nie jest The Man from the Fog chyba. Przynajmniej nigdzie go tutaj nie widzę dookoła, nie? Dobra, zamierzam rozebrać troszeczkę ten budynek. Po prostu zrobimy tak, że weźmiemy to drewno. Eee, tutaj jest ktoś nie, chyba niezbyt mile widziany. On tu patrzy się na mnie.
Boże. Ja, pie-, ja pierdzielę, to jest nieoczekiwane po prostu, jak się na nie... Czyli dobra. Uch. Czy jeszcze mi... Coś się cały czas do mnie zbliża, kiedy ja się nie patrzę. Cały czas o tym mówię. Kiedy ja nie patrzę się w dół, słyszę dziwne kroki. Jakby coś zbliżało się tej nieubłaganie. I być może ten Herobrine, który mnie zaatakował, był tylko przynętą. Miał mnie zmylić, że on dopiero zaczyna, że to jeszcze... To nie jest, to jeszcze nie jest cała ta masakra, jaka ma dopiero nadejść. Tak naprawdę już coś, już coś na mnie poluje, no nie? Nigdy nie wiadomo. Nie wiem, czy jest ten szkielet ostatecznie, czy, czy co to jest. Natomiast ja zamierzam pójść spać jak na razie. Niebezpiecznie. Naprawdę niebezpiecznie. Już myślałem, że to jest Herobrine kolejny. O ja cię. Dobra. Przeżyliśmy tę noc, chociaż jak widać już się rozpoczyna prawdziwa zabawa. O, zombie tutaj do mnie idą, ale zaraz spłoną tak czy siak. Możemy zejść i ruszyć dalej. Nie wiem, jak mamy przetrwać kolejną noc, kiedy cały czas będziemy tak podróżować. Tym bardziej, że ten Herobrine ostatecznie ma cały czas rosnąć w siłę. Ostatecznie nawet tak podróżując jest całkiem ciekawy, nie? Musimy się zatrzymywać w jakichś randomowych miejscach, żeby się przegrupować, żeby przetrwać noc. Faktycznie mieć nadzieję, że jednak pojawi się jakiś budynek, być może nawet opuszczony, który będzie można na, na szybko odbudować, żeby jakkolwiek przetrwać noc. To jest naprawdę też ciekawy koncept. Chociaż jednak prędzej czy później trzeba będzie się osiedlić i tam <laughs> zmierzyć się z Herobrine'em. Ty, ja to słyszę. To nie były moje kroki, bo były zdublowane. To znowu on. Na razie... Może spróbujmy go po prostu zignorować? Okej. On tam stoi... <gasps> Ty! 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 Ty, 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 ty! Cholera jasna. Ty, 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 po! Spierdzielaj ode mnie! Spierdzielaj ode mnie! Spierdzielaj! Spierdzielaj ode mnie! Typo! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Kurwa, kurde, spierdzielaj ode mnie! Goni mnie typ! Nie? Eee, ja wiem, że oni zaraz za mną teleportuje się do mnie, ale chyba nic mi nie robi, okej. I zniknął. Eee, okej, czyli jak widać on rośnie w siłę bardzo szybko. Z drugiego dzienia on już zaczyna, on już zaczyna się bawić i to naprawdę porządnie. Niestety gorsza sprawa jest taka, że ten las się nie kończy. A tu jest jakiś budynek, więc nie wiem, czy jest to miejsce, w którym chciałbym spędzić noc.
Nie wygląda jak takie. Ja się muszę tutaj po prostu wkopać. Okej. A tutaj jest spawner zombie. Zombie mrumru. Okej, tak szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy ja chcę w ogóle z nimi walczyć. Co to jest? Blank rune, okej. Runa brzmi ciekawie. E, no tak, to zdecydowanie nie jest miejsce, w którym chciałbym spędzić noc. E, więc może ruszmy dalej. To zabolało i wydawało mi się, że widziałem gdzieś tu Herobrine'a. Ale chyba jeszcze nie. Czy ty jesteś świnią Herobrine'ową? To nie jest Herobrine'owa świnia, na szczęście. Jeszcze noc nie zapadła, ale powoli się do tego zbliża, więc może się pośpieszmy? Nie wiem, to nas się nie kończy. Dalej się nie kończy, to mnie martwi. Tu jest jakiś w ogóle stożek z gówna, randomowy. A jakaś pochodnia czerwona. Ja nie wiem, czy to postawił Herobrine, czy to po prostu raz na jakiś czas są takie pochodnie. Najwyżej wkopiemy się w ziemię i spróbujemy jakoś przeżyć, no nie? Chociaż w tym momencie już nadchodzi zachód, więc może szybko dostaniemy się tam na sam szczyt i spróbujemy na przykład zbudować sobie jakiś taktyczny domeczek. Okej, to jest szczyt, więc tutaj nic nas nie powinno chyba dorwać. Więc tak, zbudujmy sobie z cztery bloczki w tę stronę. Okej, mamy te dwie rzeczy, to to już jest nasz, nasz dom. Oficjalnie jest to nasz domek. Oświetlmy tutaj coś może? Jakoś? Ten shop ma, da mi więcej ataków serca niż sam Herobrine po prostu. To jest kolejny shop, ja nie wierzę w to po prostu! Dlaczego shopy mają białe oczy? To jest najgorsze. Chyba nic się nie stanie, jeśli pójdziemy spać. Natomiast bardzo proszę, zostaw mnie w spokoju, bo ja nie chcę się z tobą bawić, że w sensie ten tego. Bardzo cię o to proszę. On się, on jest za moimi plecami, prawda? Zostaw mnie! Jestem w mojej bazie, to mój dom. Jestem nieśmiertelny tutaj. Zniknął. Typ zniknął. Ale musicie przyznać, że naprawdę ładnie te zachody wyglądają w tej grze. Gdyby nie to, że co chwilę musimy patrzeć, wyszukiwać naszego Nemezis, z którym musimy się zmierzyć. Albo nie, możemy siedzieć w tej bazie po prostu cały dzień i mieć to walone. Też jest to jakieś wyjście oczywiście. W ogóle jest tutaj coś takiego jak głowa Herobrine'a i nie wiem, o co z tym chodzi. Pewnie jak go zabiłem, to po prostu dostałem jego głowę. Natomiast ja muszę zobaczyć, jak to wygląda ogólnie z tym modem na Herobrine'a. Bo zobaczcie, jest totem z Netherracku i z Blackstone'u. I za pomocą nich musimy tutaj walczyć. Glowing Obsidian. Ale nie wiem, co to jest Glowing Obsidian za bardzo. A backpack też brzmi ciekawy. Ravager Hide, aha. A... O, szlak. On jest nade mną, nie? Ta, on jest... On jest nade mną. No cóż... Yy... Musimy wejść na górę. A nie, jednego tu nie ma. Herobrine jak nie było, tak nie ma, no. Wkurzył się, że się na niego nie patrzyłem i zniknął. Chyba, chyba czas pójść do tej kopalni. Ups.
Okej, nie wiem, jak on to przeżył. Ale tego już nie przeżył, więc tyle dobrego. A, w tej kopalni nie ma nic w ogóle, super. Chociaż zwróćcie uwagę, że w sumie od pewnego czasu kompletnie nie widzimy Herobrine'a, więc może się uspokoił, albo dopiero się przygotowuje na to, co ma nadejść, czyli wzrośnie w siłę, też możliwe. Nie wiem, wolałbym, żeby mieć jeszcze trochę czasu, żeby pójść na przykład do tej kopalni właśnie, zebrać jakieś materiałki. E, już tutaj słyszę, że są te gałganki, więc tak, e, weź mnie może za zostaw, nie zabijaj mnie, drogi creeperze. Okej, dobra, jeden zabity i drugi już na hita powinien pójść dobrze. Ale jestem progamerem, nie? Teraz tylko wystarczy mieć nadzieję, że mnie żaden od tyłu nie podejdzie. I powinno być git. O Boże, już właśnie o tym mówiłem, nie? Ich nie słychać w ogóle. Okej, i to jest wejście do jaskini, które bardzo, bardzo mi się podoba. Oj tak, byczku, no wchodzimy. Musimy ogarnąć sobie diaksy, diaksiki, więc to na pewno. I tu jest jeszcze więcej creeperów, ja nie mogę, skąd ich się tyle bierze? O, za to mamy diaksy. Okej, dzisiaj mam farta z diaksami. Uuu, dobra, mam, mam takiego połowicznego farta, bo z jednej strony są diaksy, a z drugiej strony jest tylko jeden diaks, więc średnio. Ile ich, ile tam jest tego? Za bullshit, ja nie wierzę. Zaraz jeszcze na mnie Herobrine w ogóle wyskoczy, mnie zje i po prostu i tyle z tego będzie, nie? Nie wiem, mam nadzieję, że ten creeper mi nie spadnie na głowę za chwilę. Byłby przypalik i to duży. A i się zastanawiam, czy wolę tam na dół i chyba na dół idziemy, nie? Na sam dół. Okej. On wybuchnie. Nic na to nie poradzę. E, tamten niech sobie tam siedzi i w sumie to chilluje bombę. Mi to nie przeszkadza. O, i właśnie tutaj przyszedł drugi. Na szczęście z nim sobie powinienem poradzić, bo utknął w wodzie. Więc tyle dobrego. Pół biedy, Boże. Tutaj widzę kopalnię jest, więc przydałoby się wbić. Na pewno jest kopalnia? Bo to dziwnie wygląda. A tylko... Okej. To jest bardzo ciekawa kopalnia. Bo tutaj co chwilę coś jest. Zobaczcie, tu jest kolejna skrzynka w ogóle. I nawet diaks jest w niej, więc to ja rozumiem. Tylko żebym ja się później znalazł tutaj, nie? Bo jak się nie znajdę później, nie znajdę drogi powrotnej, to będzie przypał. Na razie, na razie nawet nie, nawet nie dostaję za bardzo zawałów, że w sensie... Raz na mnie spadł. O kurde, gałgan. Okej, już myślałem, że tutaj diaksy są, ale oczywiście nie. Po co miał być tutaj diaksy? A natomiast jest dużo więcej creeperów na tym modzie ogólnie, więc, więc to nie jest dobrze. Ale w razie czego mam <laughs> minecarta z T N T. Co to są? Co to są za jakieś gałganki? Dlaczego ty masz białe oczy? Czy ty jesteś od Herobrine? Mordo, czy ty pochodzisz od Herobrine, że masz białe oczy? Ewidentnie. Kim wy jesteście? O, dobrze, biją się, biją się. To jest jakiś podróżnik normalnie martwy.
Oczywiście, że był tam Corpse Stalker, no oczywiście, no nie? Dobra, jest, mamy i ty. Ja nie mogę. Nie wiem, co to były za moby tam w ogóle, więc trzeba będzie to za chwilę sprawdzić. Dobra, wracamy tam, okej. Czym ty jesteś? I co ty robisz? Ja rozumiem, że on chyba damage miał zadawać, ale byłem ponad jego poziomem, czy coś? Nie wiem. I co tu robią jakieś randomowe spawnery? On nie... Oho. Herobrine, tak, to na pewno jest Herobrine, przecież... To jest niemożliwe, żeby ktoś tak szybko strzelał, no. U. U. trzysta I Q gameplay. trzysta I Q, dobrze. Ale dodżuję, ale uniki robię. U, trzysta I Q gameplay, po prostu. Skibidi. Aha. A to tak działa. I oni się będą zabijać, tam jest wiedźma jeszcze, okej. To najpierw może wiedźmą się zajmijmy. Okej, wiedźma zabita. E, dobra, nie jest źle, w sensie banda zombie tylko. I oni w ogóle Iron, Iron mi dropią z jakiegoś powodu chyba? Oni jakieś randomowe itemki dropią. Okej. I ten dropnął mi, co to jest? Zombie head. Ej. Okej, podoba mi się to. Co za armia na mnie idzie? Dobra, <laughs> może lepiej się wycofam stąd w tym momencie. Ja mam chyba dość kop-, kopania jak na razie. Ja zamierzam po prostu wrócić do swojej bazy jak na razie i się przegrupować może w miarę. I byłoby bardzo miło, gdyby ktoś mnie nie zabił w tym momencie. Bo je wykopałem, teraz stąd spierdzielam. Co jest za obława po prostu? To jest po prostu obława jakaś tych szkieletorów. Ja nie wiem, czy oni będą mi się jeszcze teraz spawnować, jak stąd wyjdę, czy to może jest jakiś, nie wiem, Herobrine po prostu jak jestem pod ziemią i spawnuje na mordzie? E, wracając, wróćmy do bazy. I słuchajcie, mordeczki, w tym miejscu zakończę ten odcinek. Za kilka dni najprawdopodobniej wrzucę kolejną część, kiedy też wyruszymy do Netheru i zmierzymy się z samym Herobrine'em. Ale do tamtego momentu ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia i pa pa.